Yo, siemanko, z tej strony matino88 i dzisiaj sobie gramy w Bloxburga.
No i będziemy czytać książeczkę.
Tak. Patrzcie, co tu jest napisane. Tu jest napisane coś tam, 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 coś. Ale
Lepiej ty telewizor.
wyłączmy telewizor, po co prąd marnować?
Lepiej.
Zbudujesz, a nie, czekaj, ja, chodź do mojego auta.
Nie, ja w swoim.
To czekaj, jedziemy do mojego domu.
Zobaczcie, jakie on ma auto.
No co? Nie śmiej się. Jest fajnie.
No zasady robimy. No jak jedziemy, no to mamy zasady.
No to czemu ty jedziesz po chodniku, a ja jadę normalnie po pasie?
Tak, ale
I to będzie seria z prawdziwego życia. Na początku jest taki odcinek bez prawdziwego życia.
prawdziwe życie.
Znaczy troszkę tu będzie prawdziwego życia w tym odcinku, ale nie bardzo.
Prawdziwego domu.
Więc idziemy do mojego domu i ja go już tam widzę. Tam jest. Nic tam nie ma. Znaczy nie jest ten początkowy.
O, to ja już. Ten biały? A, okej.
Tak, ten biały.
Ten? Biały? Ten?
Tak, biały, biały.
Ej, no zielony. Oj.
No to ty mi w drzewo uderzyłeś samochodem. O, ja mam jeszcze hot dogi na stole.
A bo jest to jest moje miejsce, parkowisko.
No. Dobra.
I to jest moje parkowisko. Okej.
Muszę światło za...
Nie ma miejsca, to
A! O, drogo.
muszę koło Mateusza postawić samochód. Okej, postawiłem. Jedziemy. Jaki report
<laughs> Ojoj.
mój samochód jaki. No.
Teraz będziemy robić inny dom.
Mati, wiesz, że ty te rzeczy tracisz? Wszystkie.
Ja wiem. I po co mi to? Twojego auta nie mogę usunąć najgorzej.
Bo wiem, że to... Bo jak usuniesz, no to wiesz, co będzie. A ten Mateusz mi kiedyś usunął samochód i teraz nie mam tego samochodu, co on.
<laughs>
Ale mam lepszy.
Co ja ci tu usunąłem?
Oj.
Muszę przesunąć moje auto. Ja teraz mogę tutaj zrobić czegoś.
No, na chwilę wpuść.
Ale ja tu buduję.
XD, on buduje, on niszczy. Ej, hulajnogę swoją.
A dlaczego go nie mogę wziąć?
<laughs> A ja mam coś na dachu?
Dole.
Nie mam chyba dachu już. Ja muszę to sprawdzić, czy ja mam dach, czy mi się usunie.
Mati, zobacz, ile masz kasy.
<gasps> Jednego dolarka mi dałeś, ale fajnie.
Ej, XD tutaj nie mogę wejść, bo... Ej, co ty zrobiłeś?
Bo ja buduję, wiesz o tym, że ja buduję?
Czego?
Dobra, klikamy build, wall. Wejście będzie gdzieś tu. Ej, czy możesz zabrać swoje auto?
Ale jak zabiorę?
Ale jak? Stój, stój w miejscu.
Ale...
Stój w miejscu. Stój. Czekaj. Pyk, pyk.
Co? Oj, co? Oj, oj, no jest.
Ej, gdzie ty jest?
Co? Nie auto prowadzi. No nie wiem.
Gdzie ty?
Tak. No, spadłem na dół.
O, mogę remove dać.
Ale czego?
Z twojego samochodu dałem ci remove. Znaczy no samochód. No i kot już to nie.
A ja go mam.
No wiem, że ty masz.
U siebie w domu. Jedziemy do
Tutaj będzie wejście. Co?
Nie chcę.
Ej, co? Mi ściana sama się postawiła.
No to niech se spadnie. Niech będzie.
Tutaj będzie taka mała ściana.
Gdzie jest domek Mateusza? Nie widzę. O, widzę Mateusza, ale jego domek nie widzę. A co to? Ej. No. Jest. Co to ma być?
Zwykły kwadrat, tak na start. No na start zwykły kwadrat chyba wystarczy. No.
Jaki wykład?
To jest zwykły kwadrat.
Ale lepiej... Ej, stop! Zobacz, widzisz? Masz taką połowę, no to możesz sobie zrobić dom jaki chcesz. To jest ta połowa, możesz sobie taki dom duży zrobić.
No wiem, ale ja takiego nie
Ej, czekaj, bo tutaj...
A powiedzcie mi, jak się robi podłogę.
Bo
Roof? Nie, to jest dach. Jak była podłoga? A, floor? O tak.
Ej, ile twój dom kosztuje?
O, zrobiłem podłogę. Jeszcze czekaj, ja potem sprawdzę.
O,
No,
<laughs> Widzowie, ja
Wiem, że ja zaczynam od okien, ale no.
mówię ci, bo nie wiem, co to nawet daje. I to daje premium.
Co?
Co daje premium?
A ja mam wiedzieć?
Nie wiem, czy ty wiesz.
Ja nie wiem. No premium ci daję na pewno, że jesteś premium.
No.
No i to na czacie ci piszę. No.
A jestem premium. O, premium Julok. Jakiś. A, jak się nie mylę, on dostanie dom. Taka, ej. Aj, te. Zozila jakaś.
Tutaj będzie łazienka.
Nie.
Tutaj będzie sypialnia. Taki prosty domek na początku.
Ej, jakaś dziewczyna z Polski.
Mówić? Czeka. A, ja dach muszę zrobić. A
Piszę jej, że nagrywamy wideo.
K, K, N, U, Matino, kanał Matino 80.
No i XD. Omg XD. A ile mamy subskrypcji XD?
Matino.
Ej, kogo to domek? Ej, jaki fajny!
A jak tutaj? To trzeba.
Jakiś grzybek. To kto się nazywa Grzybek? Grzybek, ale on nie ma premium. Jaki on ma ładniutki domeczek. A ja by sobie taki kupiłem.
Ej, a jak widzowie zrobić dach? Czy to trzeba kupić naprawdę drugie piętro?
Nie wiem.
A ile to kosztuje? Bo ja może kupię.
A drugie piętro się zarobić.
Masz.
Nie.
Tak.
O, idę do swojego domu.
Dobra. Okej. Ej, ona mnie znała na
Co ona powiedziała?
że ona znała mój dom.
Co ona powiedziała, że co znała?
No. Jest. Ty, trochę. Mamy widza! Mamy widza na odcineczku.
Fajnie.
Pozdrawiam cię. A my tutaj dalej robimy domek. Tylko ja nie wiem, jak zrobić dach, abym bardzo chciał. O
O, ej, Stasio do mnie przyjechał!
O, gracie?
Stasio, gdzie ty? Stasio do mnie przyjechał, ja.
Ja gram.
W I G D Nie.
Czekaj, ona się nazywa Zilo. Jakaś?
Źlozio. XD. Źlozio. I zobacz, się
Tak.
Tak, czekaj. Co ja chciałem kupić, jak...
O matko, mamy widza. Cześć.
No, cześć, na kanale XD obejrzę. Tak, czekaj, co ja chciałem?
Możesz dołączyć na Discorda. Tylko jeszcze nie założyłem grupy, ale założę niedługo.
A to on...
Więc będziesz mogła dołączyć na Discorda.
A jak zobaczyć jakieś domy? Może, bo tutaj jest takie domy wybrać jakieś. Styly domów można wybrać sobie.
Ja lubię Brookhaven.
Tylko dziewczynka do mnie idzie. A nie, to jest chłopak, a nie, to nie jest temat. A, jak nie wiem.
Lubię.
Fajne.
No lubię Brookhaven. Chyba ona to pisała, czy lubię Brookhaven, nie mogę się wysłowić. Dobra, robimy dalej. Tu będzie chyba takie. O to. No. O. No okej, może kiedyś zagramy. Tutaj będzie. O, mam pomysł. Tutaj będzie jedno okienko.
Ja wybrać domek. Ingole.
O, w łazience możemy dać takie okienko. Bo czasami są takie małe okienka w łazience.
Nie wiem.
Pomalujemy sobie od razu podłogę. Czekaj, materiały sobie damy i weźmiemy jakieś drewno.
Ej, gdzie można wybrać dom?
Jest jakieś drewno?
Gdzie można
Jest. Kolor. Jest jakiś taki...
dom?
Nie da się wybrać domu, to sam musisz.
O, jest
A czy chyba się da, ale niestety ja nie wiem jak.
no dobrze, jak się dało.
Dobra, taki kolor może być.
Gdzie?
Tutaj wszędzie się pokolorowało. Ile mi kasy zostało? 9000, ale najwyżej potem dokupimy. Tutaj ściany będą z materiału, tego co każdy ma i tutaj będzie ściana, może nie taka, a taka? Nie, taka może być.
O, kurde, tutaj są. Ej, ale samemu musisz robić domu.
No.
Bo widziałem, że coś można kupić. Bo widziałem.
Wiem, gdzieś można kupić, ale niestety ja trochę, no, nie wiem jak. Gdzie ta Wicka jest?
No ja też.
A, ona gdzieś sobie poszła. Okej, to wyłączymy czat.
Multi. A, dobra, tutaj, żeby kupić jakiś numer i piętro, musisz za 300 robux. Weź to.
No, za Robuxy musi.
Ej, mi napisało, że samochód lub a, okej. Okay. Samochód pisała.
Weźmiemy sobie takie kolorki.
Więc. Okej.
Może kiedyś zrobimy live'a z budowania jakiejś willi. Jak chcecie. Napiszcie w komentarzu.
Ej, co to daje? Dlaczego tutaj nie można zobaczyć, kto daje premium?
A ja mam wiedzieć? A da się na przykład skopiować? O, da się. Teraz bierzemy to. A, ej, da się skopiować.
Ej, widzowie, na tym wideo musi być bardzo dużo lajków, albo więcej nic nie będę budował.
Shift i klik. Click paint.
No,
Move to select. Ach, czyli nie da się.
już widziałem, już sobie
To się wykopało.
mam premium.
Medium service. Masz premium?
Co? No, kupiłem. Ja pierdolę.
Mój domek będzie taki kolorowy. Nie wiem, czy teraz będę to robił. Dobra, pomalujemy już w środku, bo mi się nie chce.
Okej.
O, takie by było ładne. Takie cegły tu. O, ten kolor?
O! Co? Ja mam jakąś rzecz za 10 tysięcy.
Jaką?
No dostałem. Bo były premium. Bo kupiłem za premium i dostałem takie coś. Takie fajne.
Co ty dostałeś?
Taką jakby knop, jakby, nie wiem, jak to nazwać.
I ja postawię gdzieś od tu.
Kurde. A czemu to materiał się wziął?
Ale nie, nie. Ale ja tutaj chcę postawić.
Ja chcę taki. O, nawet fajnie to wygląda. Tylko ja nie wiem, jak kopiować i to jest najgorsze. To był taki kolor. Tutaj ej, przecież chyba da się shiftem to zrobić. Nie, nie da się. Myślałem, że da się tak jak w Simsach, czyli pokolorować po prostu cały pokój, ale się nie da.
Ej, postawiłem to! Postawiłem, to jest ładna rzecz. Ja chcę zobaczyć, być to dobrze.
Co ty tam postawiłeś?
No możesz do mnie przyjść. Wow, ładne.
Ale ja na razie tu buduję, Timur. Ja tak czasu nie mam.
Zobacz, jak na przykład napiszę na czacie, no to mam takie...
No wiem, masz tam napisane premium obok. Tak samo jest w Brookhaven, że też masz napisane premium.
Czekaj, ale ja premium nie chcę, bo prawie go nie chcę.
No wiem.
Ale troszeczkę.
Tutaj będzie wanna przy tej ścianie, bo to fajnie wygląda, takie cegły.
Może
Tu chyba normalnie sobie pomalujemy. To nie. Jaki ja kolor wziąłem?
Ej, Mati, chodź na party.
Chyba tak.
Mati, chodź na party, przygłosiłem cię. Ale wszystkich przygłosiłem.
Zaczekaj, no ja nie mogę, bo ja... No widzisz, że buduję, no. Nie mogę.
Zobaczymy, kto przyjdzie na moje party. Nie.
Może nikt, bo masz taki zwyczajny dom.
Co to ma być? Co to ma być? Co to?
A ja pomalowałem na ten sam kolor.
Co to?
O, ja drzwi zapomniałem dać do... Tu będzie sypialnia.
Mati,
Co?
dasz mi 4000 kasy?
Nie. No to jest dużo.
Dlaczego?
O, to dużo jest strasznie.
Za darmo. Oka dziewczyna.
Chyba że ty mi dasz.
O,
Mogę ci dać, ale ty mi dasz.
to jest ta Wizola. Wizola do mnie przyszła na party.
Ty mi wtedy dasz 100 robuxów. Albo nie. Ty mi dasz 150 robuxów.
Ale jak się daje?
No po prostu kupisz. Ile karta za 10 zł daje robuxów?
Nie.
A to kup kartę za 10 zł.
Nie. Ale nie mam karty za 10 zł.
Za 10 zł, nie robuxów.
No za 10 zł nie mam.
No to jak kupisz mi tą kartę, no to ja ci dam wtedy 4000 kasy.
Zozile, Bizona. Bizona chodzę. Gdzie ona poszła?
Dola.
O, XD, domu się zrobiło.
Garden. No co to było? A to możemy sobie dać troszkę roślinek przed domem, ale...
Bardzo. No to było.
O! O! To drogie jest.
Co?
Roślinki są trochę drogie. Nie wiem.
50, no nie pamiętam.
Bo ja chciałem troszkę fajnych jakichś kwiatków. Dobra, mogą być te.
Nie, to
Nie, przecież to źle wygląda brzydko.
ale o co ci chodzi?
Nie, chciałem postawić kwiatki, no ale one brzydko wyglądają.
Ale nie, mi nie o to chodzi. U siebie w domku to ja kupiłem za premium. Kup sobie premium.
A ile to kosztuje premium?
No, drogo, ale to się trafi.
No ile?
Za jakby...
No ja chciałem takie drzewko.
Czekaj.
Co za... Tu nie można żadnego drzewa kupić. Co tu trzeba mi?
A, zapomniałem! Przecież tutaj rzeczy za premium można kupować, których nie mogę.
Nie, nie można. Nie można.
Tak. Które rzeczy były za premium?
No i boxy, co to? Uuu. A
Ale tego...
to jest takie słabe. Tego nie będę. A tu co to? No ale jak dach postawić, ja się pytam.
Nie wiem.
Jak umiecie postawić dach, to mi A. Okej. Już nic nie musicie robić. Weźmiemy sobie troszkę wyżej. Pyk.
Czy tak?
I entera dajemy.
No. Jeszcze nie.
Tam. Ja bym tutaj chciałbym mieć taki... Ale weźmiemy wszędzie tu.
Było.
Ja tu dałem tak.
Nie,
A da się to jakoś zrobić, żeby to ładniej wyglądało? No bo trochę ból.
nie, ale nie.
Gdzie floor? Chyba floor, tak? A nie floor.
O,
Gdzie były te dachy? Ej, bo chyba przełożymy na następny odcinek budowę mojego domku, bo już bardzo dużo budujemy.
że nie mogę. A, to
Czekaj, ja w Al sobie wezmę.
no, to.
Piu, piu,
A da się to jakoś...
piu, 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 piu.
Bo ja chciałem w tamtą stronę. Da się tak zrobić.
Dekoracje, dawać dekoracje.
No kurde!
Zobaczymy.
Dach mi się sam postawił. A jak zbudować sobie taki... O, dekorant. A, tutaj są... No, jak on... Meble. To łóżko musimy sobie postawić. Takie? Takie może być. O, duże trochę. Postawimy je tu, bo by...
Jakieś słabe.
Ja tu łóżka postawić nie mogę.
O, ten. Żeby
Kurde, to by trzeba było tak na środku.
O.
O, tutaj może być. No jest okej. Dekor... A gdzie jest jakaś lodówka? Czy... No... Nie, komfort nie.
No nie wiem, co to kupić.
Aj no. O, ale światło możemy kupić.
Dekoracje.
Tutaj będzie do salonu i do kuchni światło.
O, telefon.
Pyk.
A normalny telefon ma o, no. Fajne to do środku.
I w przedpokoju możliwe, że sobie damy jedno światełko.
O, tutaj lustro. Tutaj o, wanna.
Musimy dać na pewno w sypialni, to damy tu i w łazience na środku.
Ej, komputer! Ej, komputer można.
Ja wiem.
Automat, ale którego nie mogę. A telefon, bo nie widziałam tutaj.
Dobra, chyba przełożymy na następny odcinek budowę domku, bo o, tutaj o, ale no to jeszcze zrobimy sobie lodówkę, a elektronice nie ma lodówki.
Jak ten... Co? Ale ja mam telefon.
Być.
Co?
Decoration to?
Można sobie kupić automat. Automat. Może automat, na którym możesz grać.
No, fajnie.
Bo ja by sobie kupiłbym z tych wszystkich. No to albo to. To już za drogie są.
Fajnie się tu buduje, ale ja chcę... Ej, jak się nazywała lodówka? Fridge! Nie zapomniałem, fridge.
No.
A tu jest fridge? Dobra, damy po prostu al.
No tak.
Fy.
Ri i.
Idziemy. Jak myślicie, idziemy
O, dobra. Jest lodówka.
idziemy w takie miejsce, gdzie będzie bardzo dobry wypadek.
To będzie stała tutaj. Postaw się na. No czemu tam się nie da postawić, tylko trzeba tak od ściany strasznie daleko stawić.
A tu
No a jest jakiś ten, jak on się nazywa?
mam
Blat? Czekajcie. Tables chyba to powinno być. Tu powinny być blaty.
ale tak.
O, nie ma blatu żadnego.
A tu musimy już kończyć wideo, bo już za długo trwa.
To ja wiem, że troszkę już za długo trwa, ale może drugi się pojawić.
Znaczy, no ja. No teraz prawie każdy dzień będziemy, no,
No, może nie każde, ale
każdy dwa nawet, nie wiem, każdy trzy.
czekaj, ja komfort.
Ale teraz więcej robimy wideo, widzicie to nawet sobie.
No, ja robię więcej na pewno, bo robię strasznie dużo.
Wczoraj było 4 wideo.
I jakiś telewizor, telewizorów elektronik.
Może, że... Ale wczoraj ja robiłem. Ale no komputer możesz tam taki telewizor kupić.
Ale ja telewizor chcę.
A ile kosztuje? Jakiś pan.
Mało, są różne telewizory. A ty też zbudujesz sobie dom nowy?
Jakiś pan. Nie. Ja jadę do mojej...
Dobra, to kończymy ten odcineczek. Tak wygląda mój dom bez dachu. No ale okej. Jedziemy do Timura, zobaczyć, co on tam wykombinował ze swoim domem.
Nie widzę.
No i będziemy kończyć.
Ale XD. Ja pojechałam na camping. Ale Mati, ja z tobą nic nie robiłem.
Okej. To jest to
Nawet.
Ale ty coś postawiłeś, to moje auto skacze po prostu super. Trochę długie odcineczki mamy.
O co? A, mi pokazuje, że mi przyszli te rachunki za dom. Ile muszę płacić? Widzowie, jak myślicie? Jak zawsze po miliard.
Nie wiem. A czy nasza Wicka coś pisze? Pytanie mam do... Szybko. A. Ej, co? Gdzie ja pojechałem? A, dobra. Ja myślałem, że...
Ej, ile? Teraz waluta mojego domu wynosi 42 tysiące.
A moja 33 tysiące.
No nie,
No to 33 tysiące, ale na pewno będzie więcej.
ile?
A co ty postawiłeś takiego za to premium?
Na 10 tysięcy. To jest w moim pokoju. No w moim pokoju.
Ale co?
W moim pokoju.
W twoim pokoju?
No, co znaczy?
Naprawdę i to tylko dostałeś za premium?
Nie dostałam jeszcze pisać ten i nowe i rzeczy, które mogę kupować za premium. Jeszcze to, ale to 10 tysięcy kosztuje, to nie mało.
Dobra, kończymy ten odcineczek. Jeżeli wam
Jeszcze nie dać.
się podobało, to zostawiajcie łapeczki do góry i subskrybujcie nasze kanały.
Mati, wstań! Ale
Pa!
nie ruszaj się.